I każdy z Was musi przybrać taką pozycję, jak ja teraz. Uwaga, pokazuję. Czy wszyscy widzieli? Kto pierwszy dobiegnie do mnie, oczywiście biegniemy podskakując na jednej nodze. Ktoś mi stanął na kablu, mogę przeprosić? Nie? To jeszcze raz do tyłu. Słuchajcie, trzeba przybrać postać strusia. Tylko strusie dobiegają do mnie, do strusiego jaja. Zaczynamy start!